Nasza hossa jest wtedy, gdy rosną nasze kryptowaluty. Nasza hossa jest wtedy, gdy rosną nasze altcoiny. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o altcoinie, który rośnie bardzo fajnie, ale ma też pewnego rodzaju zagrożenia. Zapraszam do kolejnego odcinka Tajemnic Kryptowalut. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło Tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Ok, mamy wtorek, 3 grudnia, bardzo fajny okres na rynku, rosną nam wybrane alty, rośnie nam rynek, wygląda to bardzo, bardzo przyjemnie. W tym momencie mamy Extreme Greed na indeksie strachu i chciwości, ale tutaj warto zaznaczyć, że my zjeżdżamy już z tych najwyższych tutaj punktów. Tydzień temu mieliśmy 80, w tym momencie mamy 79, chociaż dalej utrzymujemy się wysoko, no to już jest ta tendencja gdzieś tam zniżkowa. Jak sobie spojrzymy na cały rynek, no to widzimy, że Bitcoin też już nam taki łuk tutaj zakręcił. Jak sobie go otworzymy, przyjrzyjmy się bardziej wykresowi, no to też zauważymy, że właśnie na Bitku też no, jest korekta i to ewidentna korekta. Kapitał troszeczkę, tutaj sobie możemy się zatrzymać, kapitał przejechał troszeczkę w altcoiny, ale no jeszcze nie tak do końca. W każdym razie, jeśli chodzi o Bitcoina, no to my nie sforsowaliśmy tych 100 tysięcy. Zabrakło nam dosłownie, też w zależności od giełdy, bo każda pokazuje inaczej, ale zabrakło nam dosłownie no, w skrajnych przypadkach 300 dolarów, nie? I w tym momencie troszeczkę nam tutaj widać taki double top, w tej perspektywie tak to trochę wygląda i w tym miejscu na około 80 tysięcy dolarów jest imbalance, fair value gap, zwał jak zwał. To znaczy to się różni, ale no niezbyt specjalnie. W każdym razie tutaj jest luka i prawdopodobnie do tej luki będziemy zmierzać. Ja tutaj zaznaczę, że korekta powiedzmy 20%, czyli 20 tysięcy w tym przypadku na Bitcoinie, no to nie byłaby czymś nadzwyczajnym. Zdziwiłoby mnie to tylko, że w takim okresie świątecznym to by się mogło wydarzyć. Kto wie, może jeszcze tutaj polecimy boczniakiem, może przebijemy wyżej i w przypadku inauguracji Trumpa na prezydenta, to będzie chyba 20 stycznia, wtedy ta korekta mogłaby się wydarzyć. Wtedy no fajnie by to nam wyszło. Kto wie, zobaczymy. Jednakże no tego nie można tutaj wykluczyć, ale tematem dzisiejszego odcinka są bardziej altcoiny. Tak jak widzimy na wykresach tutaj, niektóre naprawdę bardzo mocno poszły w górę, niektóre bardzo mocno sobie tutaj poradziły i jednym z nich jest Ondo. Ondo, o którym ja wielokrotnie mówiłem na tym kanale, Ondo, o którym bardzo często tutaj wspominałem.
I dzisiaj Ondo weźmiemy sobie na tapetę. Ondo jest bardzo, myślę, że znane polskiej społeczności, bo tutaj wiele osób mówiło o Ondo. W wakacje był naprawdę fajny okres do kupywania tego Ondo, ono się później troszeczkę podbijało, spadało, tak? No ale w ostatnim czasie super sobie poradziło i wybiło nam nowe ATH na poziomie $1,80, tak? Przynajmniej dzisiaj tak było. Dzisiaj było te ATH na poziomie $1,80, ale tutaj, jeśli chodzi o Ondo, no właśnie, są pewne rzeczy, które są moim zdaniem trochę ukryte, bo to nie jest tak na porządku dziennym. W każdym razie, jeśli chodzi o Ondo, cały Twitter shilluje Ondo super, Ondo na prezydenta, jak ja to mówię. Numer 2 w Real World Asset, numer 2 w RWA, co jest bardzo spoko, ale tutaj cały czas jest pchane, cały czas na Twitterze jest tutaj nagonka, że Ondo jest takie super. To jest dobry token, tylko że myślę, że po takich wzrostach, jeżeli ktoś, no ja Ondo kupowałem nawet niżej, tak, nawet niżej niż ten wykres pokazuje, bo DropsTab też ma pewnego rodzaju opóźnienie. My braliśmy między 20 a 50 centów te Ondo. I jeżeli jest po takich wzrostach, no to warto się zastanowić nad realizacją zysków. I dlaczego? Oczywiście w zależności od tego, kiedy wskakiwałeś, ale nie wiem jak wy, ale ja nie lubię wskakiwać już, jeżeli nie miałbym tej pozycji, nie lubię wskakiwać na takich właśnie tutaj wykresach, które są już przeładowane, no bo to trochę mija mi się z celem. Oczywiście każdy robi jak uważa, ale tutaj warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mieliśmy turbo wzrosty na Ondo i mieliśmy to, co w sumie dosłownie rok temu mieliśmy na Arbitrum. Przypomnijcie sobie mój film o Arbitrum, w którym mówiłem, że Arbitrum zrobi nam do końca tamtego roku ATH i tak właśnie się wydarzyło, jeśli chodzi właśnie o Arbitrum. Arbitrum zrobiło nam właśnie ATH i bardzo był podobny schemat. Była końcówka roku i uwolnienia. No właśnie, tutaj w przypadku Ondo mamy, aż nam się to świeci, unlock za 14 dni, pierwszy unlock, ale to nie jest jedyny. Za chwilę do tego przejdę, bo to jest w sumie clue dzisiejszego odcinka. I tak samo było w przypadku Arbitrum. Nagonka na Twitterze, super wzrosty, przebicie ATH i niedługo unlocki. Ja już jakiś czas temu mówiłem, że nie zdziwię się, jak w przypadku Ondo, tak samo jak było w przypadku Arbitrum, będzie jakaś nagonka w grudniu, żeby wybić się jak najwyżej, żeby było z czego zrzucać po prostu, tak? No i właśnie to się dzieje na tym wykresie. Ja tutaj nie zdziwię się, jak my polecimy, nie wiem, czy my polecimy jeszcze wyżej, tutaj możemy się spodziewać abstrakcyjnych cen 2, 2,5, 3 dolary, bo jest jeszcze sporo czasu, jest to jak najbardziej możliwe, nie zdziwię się, ale chciałem zwrócić uwagę na to, co może się wydarzyć później, a mogą się wydarzyć skrajnie szalone rzeczy. Mianowicie, ja tutaj sobie już przeklikałem tą zakładkę. Jak sobie wejdziemy właśnie w Unlocki, mamy tutaj Upcoming Events, tak? No i te najważniejsze. Za 14 dni uwalnia nam się, no niedużo, 0,12% market capu, 0,12% supply, ale o wiele ważniejsze jest to, że właśnie w styczniu, 18 stycznia uwalnia nam się za 46 dni uwalnia nam się Aż 135% supply, tak? I bardzo dużo ludzi o tym wie, że właśnie wtedy te supply po prostu wpłynie na rynek i to zaleje po prostu. To jest turbo, turbo inflacja. 30%, 50% uwolnień w jednym ruchu to jest duża inflacja. Ale 135 no to jest po prostu przesada, bo to jest więcej niż obecnie jest tokenów na rynku i nie ma możliwości, żeby to nie wpłynęło na cenę tokena Ondo. Więc ja uważam, że no bez dwóch zdań to wpłynie i to jest duże zagrożenie, ale krótkoterminowo. Kto wie, jak będzie później. Arbitrum po czasie wróciło do swoich wycen, znaczy no nie do ATH, ale Arbitrum ma w momencie, gdy to nagrywam, okolice dolara. Ondo myślę, że na początku zaliczy dump, a później będzie znowu szło do tych lepszych wycen. Pytanie, czy wystarczy czasu w hossie, więc to też warto na to zwrócić uwagę. Ja osobiście nie podejmuję ryzyka, żeby tutaj trzymać to dłużej, tak? Wykaszować się po prostu w grudniu teraz i ewentualnie zaobserwować, co wydarzy się później, jeśli chodzi właśnie o Ondo. Jeżeli spadnie do gdzieś tam niskich wycen, będzie fajnie dalej prosperowało, no to zastanowić się nad ewentualnym odkupem tego tokena. I myślę, że już zaczęło się odliczanie. Kto pierwszy, ten lepszy, bo zwróćcie uwagę, że to jest informacja publiczna. Po tym filmie pewnie zobaczy to kilka tysięcy osób. To jest informacja, którą myślę, że każdy zna, bo to można sobie wejść, tylko przeklikać odpowiednie miejsca i jest, prawda? Ale jest to turboważne, tak? I widać, ta cena, wiecie, te słupki nie biorą się znikąd. To ktoś faktycznie musi to kupować, skoro te ceny pojawiają się takie, jak my tutaj widzimy. Więc to znaczy, że ludzie są w pewien sposób też ubierani. Ubierana jest po prostu ulica, ubierany jest retail, czyli my. My też jesteśmy pewnego rodzaju ulicą i to widać w tym przypadku właśnie wykresa Ondo. No i uważajcie na to, dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. Czy trzymacie Ondo mimo to, czy nie obchodzą Was unlocki, czy może sprzedajecie, czy nie przejmujecie się tymi unlockami, a może wręcz przeciwnie, uważacie, że one zrobią duże wrażenie na tym tokenie. Dajcie znać, ciekaw jestem opinii, daj znać w komentarzu, co Ty sądzisz o tym właśnie zagrożeniu na tokenie Ondo. A my przechodzimy sobie dalej. Przypominam, że na ICP Hub Polska rozpoczął się Build the Future Bootcamp, o którym już oczywiście wspominałem w poprzednich odcinkach. Ponad 100 programistów rozpoczęło swoją przygodę z ICP. Na ich tutaj Discordzie można oczywiście wziąć w tym udział, można to rozwijać, można tutaj się uczyć jak najbardziej i pierwszy dzień warsztatów rozpoczął się z rozmachem, tak? Tych dni jest kilka, więc warto się zainteresować, jeżeli się interesujesz programowaniem i wziąć w tym udział. Serdecznie polecam. Tym bardziej, jeżeli ktoś chce poszerzać swoją wiedzę, tutaj macie taką możliwość za darmo. Ciekawostka z Ethereum. Pojawiła się teoria mówiąca o tym, że Ethereum jest zlagowane do Bitcoina. No to jest taka ciekawostka, która jest znana już od dawna. I druga mówiąca o tym, że super rajd na Ethereum kończy nam hossę, że on jest takim ostatnim już po prostu bastionem hossy. No na razie nam się to nie wydarzyło. Ewidentnie jesteśmy w tej fazie laga, w tej fazie opóźnienia do reszty rynku, jeśli chodzi o Ethera. No jest to dobrze i niedobrze. Należy oczywiście obserwować, no i zobaczymy, co wydarzy się później.
Ja generalnie, jeśli chodzi o swoje Ethery, trzymam, liczę na to, że Ether jeszcze nie poszedł i że jeszcze zrobi tutaj co trzeba. Zobaczymy, czas oczywiście pokaże. Jeśli chodzi o Solanę, no to Solana tutaj no, po uderzeniu w swoje ATH, mówiłem, że to było kwestią czasu, że będzie ATH na market cap, była ATH na market capie, kwestią czasu była ATH na cenie, tutaj ta cena nie została, jak tam została po prostu parę dolarów przebita. No i mamy teraz dosyć mocno tą korektę jak na Solanę, ale myślę, że to nie koniec. Myślę, że takie korekty już widzieliśmy i myślę, że teraz trochę sentyment osłabł, tak, ale myślę, że ten sentyment wróci i kwestia czasu, ludzie zapomną o negatywnych rzeczach, tam trochę Pump.fun źle zrobił, że były te patostreamy. Myślę, że szybko rynek o tym zapomni i zaraz wrócimy za jakiś czas do dalszych wzrostów. Oczywiście w zależności od tego, gdzie my spadniemy, ale myślę, że tutaj nie widać jakiegoś takiego pionowego dumpu, raczej normalna korekta. No należy oczywiście jak zawsze obserwować. Mi się udało Solanę sprzedać tutaj przy górce, przynajmniej swoje longi. No szczęście miałem, bo coś takiego w życiu bym tego nie przewidział. I teraz no, czaję się na ponowne rozegranie. Zobaczymy, tak jak mówię, trzeba obserwować. Coś, co mnie totalnie zaskoczyło, XRP. No nie byłem nigdy fanem XRP, być może dlatego mnie zaskoczyło. W ostatnim czasie tutaj, no okej, od Trumpa, od 50 centów zaczęło bardzo mocno rosnąć i pod koniec listopada przyspieszyło nam z dolara 30 na praktycznie prawie 3 dolary w ostatnim czasie, czyli krótko mówiąc w ciągu no, praktycznie miesiąca, bo od 2 listopada, dzisiaj mamy 3 grudnia, w ciągu miesiąca można było zrobić praktycznie 5x, nawet ponad 5x na XRP. Niestety mnie to ominęło, nie byłem nigdy fanem XRP, nigdy nie miałem XRP. Nie można mieć wszystkiego akurat w tym przypadku, bo kryptowalut jest no, turbo dużo, ale no, to też ciekawe jest, że po prostu stare trupy, można by powiedzieć, stare kryptowaluty rosną i to skłania do przemyśleń naprawdę i zweryfikowania swojej strategii dla wielu ludzi, w tym dla mnie. Oczywiście nie mówię o tym, że gdzieś tam moje strategie są złe, bo zarabiam, ale mogłyby być na pewno lepsze, bo coś takiego jak XRP mnie ominęło. Dajcie znać, czy mieliście XRP i dlaczego, bo to jest też dla mnie interesujące. Nigdy nie byłem fanem XRP, więc na pewno będę chciał posłuchać opinii, a my przechodzimy sobie dalej. Trzy wpisy, właściwie cztery wpisy z Degen Newsa dzisiaj. Nie mam z nimi żadnego kolabo czy coś, po prostu uważam to za fajny portal, dlatego czytam ich newsy. W każdym razie longi na Solanie zostały zlikwidowane, ponad 5 milionów longach na Solanie. No tutaj ewidentnie mieliśmy dump tej Solany, chociaż nie był ten dump jakiś drastyczny, tak jak mówiłem wcześniej, ale no była korekta, więc longi zostały wycięte. Na szczęście nie moje w tym przypadku, więc zobaczymy i lecimy dalej. Teraz no, faza memcoinowa, tak, znowu. Ciekawostki. WIF, dog with cap, tak, pies w czapce w każdym razie. <laughs> Został, flipuje, tak, Bonka w market capie i staje się największym Solana memecoinem, tak? Przynajmniej w tym momencie, ale jeśli chodzi o Bonka, nie o Bonka, o właśnie Moga, Mog zostaje listowany na Coinbase. I to jest duży ruch, jeśli chodzi o Moga. Dużo osób trzymało tego Moga od samego początku, no i szacun dla nich, bo na tym naprawdę dało się turbo dużo zarobić. Z drugiej strony, no, żeby przytrzymać memecoina tak długo i aż do wejścia na Coinbase, no chyba wydaje mi się, że trzeba siedzieć tylko w memecoinach, bo to nie było proste. No ale szacun dla tych, którzy to osiągnęli. I tutaj znowu właśnie informacja związana z memecoinami. Shillują memecoin oparty na Solanie Chill Guy. I tutaj jest, prawda, kanał tego Chill Guy'a. No wiadomo, memecoin rządzi się swoimi prawami, prawda? Ale jest shillowany na Fox News, na Fox Business. To jest już coś po prostu szalonego. Była po prostu wzmianka na temat tego Chill Guy'a. Myślę, że tutaj ludzie związani z tym tokenem będą zadowoleni. To tyle w dzisiejszym odcinku Tajemnic Kryptowalut. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw pozytywny komentarz i łapkę w górę pod filmem. Zachęcam też do interakcji, dajcie znać, co sądzicie o tym ondo, czy macie, czy posiadacie, czy sprzedajecie, jak do tego podchodzicie, bo dla mnie to jest duże zagrożenie, te unlocki i wcale tego nie ukrywam. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Widzimy się jak zwykle w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć.